I witam was, studiuję prawo, jestem weganem i uprawiam crossfit. Cześć.
Jestem Faust.
Dzień dobry.
I ze mną jest reszta.
O, szesnaście... O kurwa. Nie!
Ej,
Ej, dużo tego
Nie!
nie wbijaj się w to!
mają.
Nie!
Ej, dobra, on ucieka, on
Nie wbijaj się w to!
Co tam robicie?
O w dupę, o w dupę.
ucieka. Luz.
Już?
Wracają.
Macie na, ma, macie na trójkę na początek.
Na trójkę może daj.
Daj na dwójce.
Nie, na dwójce, na dwójce.
Na dwójce? O Boże, to...
Tak, bo my tutaj mamy
Jakieś...
O nie.
wojnę.
A oni tam...
Może przyjdźcie tutaj do nas, zakonnicy, co?
Ja, jak?
Właśnie, że...
Jak,
Wbili się do
A, no tak.
kurwa, jak?
mnie.
Co za zakony.
Jak ja nie mam stateczku.
Dobra, trzeba, trzeba, trzeba ucieknąć.
Biegnę tam, o, nic.
Ja, ja usunąłem flotę.
Gdzie uciekłeś?
Yy...
No właśnie.
Dobra. Kanon woli przemarsz?
Nowy papież.
Jezu, przez fort nie mogę uciec.
Papiestwa.
Ej, tu jest hasa jakaś.
Fuck it.
My w ogóle mamy dosyć mało wojska, nie?
Innocent peace do któryś.
No dosyć mało relatywnie do nich. No to nie wiem, trzeba będzie do nich ich dołączyć.
Trzeba wezwać, trzeba wezwać yy, resztę naszych sojuszników, no.
Czekaj, su...
Musicie do nas przyjść statkami.
Nie mamy jak.
Yy, użyjcie sojuszniczych statków.
Ty możesz od...
Wezwij ich do wojny.
Ale czaisz to, że Repus usunął wszystkie statki?
Tak.
Ale możecie użyć Kixunia. A ty nie masz. O Boże.
Pieniędzy mi szkoda.
Dobra, co? W... Nie, dojdziesz, dojdziesz?
Nie, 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 dojdę, dojdę.
Adwisor mi zdech.
Muszę płacić...
Dojdę, dwudziesty dziewiąty.
O nie!
To ja muszę płacić armii.
Zdech mi adwizor, który broni mojego kraju przed buntami. Nie! Ja wybuchnę.
Jestem.
O.
Dobra, wygramy.
A ja sobie chyba fort usunę.
Ładnie. Ogier trzy trzy.
O, technologia. O, Ideas mogę pierwszy.
Ładnie.
Jaki Ideas pierwszy?
Religijne chyba.
Religijne.
Religijny byłby dobry, no ale... Dobra, religijny, fuck it.
Masakra, ale, ale wygramy. pięć Warscora.
Eee.
Dobra, chodźmy na Tabriz i się rozstawmy tutaj w pobliżu ogólnie.
Fabris.
Ja jestem z połączoną armią Dulkadiru.
Nie wiem.
<laughs> Dziwne, że twoja marchia do mnie się przyczepiła.
Jest marchia?
Marchie tak mają.
Miło z jej strony ogólnie.
Trzeba będzie wziąć taksy.
Czemu założyć tam marchię?
No.
<laughs> Nie będzie chyba chciał w Turków wchodzić.
Nie wasala? Nie?
No, Osmanie są obok?
No to, to Boże tam. Chodzimy w nich za chwilę.
Ta, wchodzimy w nich.
Tysiąc.
Ile, ile oni mają armii, Boże.
Oni w nas wejdą i to będzie dopiero.
No nawet Francję tam podbiję i założę Francję.
czterdzieści cztery tysiące. Co to jest?
Ta, ta Gruzja mi się tam trochę tak nie podoba.
Tracę trochę hajsu.
Ale bym zrobił.
sześćdziesiątego trzeciego.
Lookas, jedziemy tam do Rahaby, bo tam Gruzja trochę się yy, przyniosła.
To jak Wotan, fajnie się patrzy?
Gdzie Rahab?
No właśnie, Repus zajebiście tu mamy, co nie? Chodź, nie wiem, pościgamy się tutaj w, w tych prowincjach.
<laughs> Ej, możecie...
<laughs> Ej, dobra, ja wam zrobię łodzie. Zaraz przyjdziecie.
Czekaj, w kółeczko będziemy chodzić sobie. Czekaj, czekaj, nie idź tam, będziemy mieć manpower tracić.
Zrobię wam jedną łódkę i będziecie sobie pływać.
Spokojnie.
Ej, Gruzja odbija rag Rachbę.
Właśnie mówię, że odbija Rahbę.
No.
Idźcie tam.
Dobra, już sobie milion kółeczek zrobiłem.
Nie no, ja już wchodzę na twoją prowincję.
A.
Weź, idź, idź na moją, idź na moją.
Potrzebne jest dziesięć, żeby przynajmniej negocjować.
No ja już wychodzę.
To nara.
<laughs> User disconnected from your channel.
Nara. <laughs> Jak chamsko, nie?
Raz, dwa, trzy.
Jak chamsko.
Ja zacząłem płacić armię, ja nie płacę armii, po co będę płacił armii?
Płacić armii? Pff, po co?
No właśnie teraz nie.
Tylko lamy płacą armię.
Może...
Aha.
O, wbijałem się do mnie, wbijałem się tutaj do mnie.
O, mam... Mam pięćdziesiąt... Mam pięćdziesiąt papal influenza.
Dobra, stoję.
Co sobie kupić? Manpower Recovery Speed, Diplomatic Reputation? Czy Prestige?
Nie wiem.
Nic się zbytnio nie opłaca. Na razie sobie zaoszczędzę może.
Dobra, tak idziesz, czekaj.
No, że tam idziesz.
Już idę też od twojej strony.
Repus, nie idź tam.
Ale już ustawiłem automat, będzie tak chodzić w kółko.
Powera tracę.
Nie, ja nic nie tracę na przykład.
Oni są na jakim poziomie?
W sumie też nie.
No właśnie, co krzyczysz?
A, są zacofani w stosunku do nas.
Mhm.
Atrycję dwadzieścia, o, manpowera tracę.
Hmm. Ale mamy lepsze wojska, mamy jeszcze morale dodatkowe.
Też sobie na telefonie pogram, jak się nie obrazicie.
No ale to są nomadzi, nie?
A nie oni...
Więc ostrożnie trzeba.
Co? Gruzini?
Nie Gruzini, tylko e, e,
No
A, oni...
Karakoneli.
ale teraz Gruzini dowodzą na szczęście, więc...
A gdzie oni mają stepy, przepraszam? Gdzie oni mają stepy, przepraszam? Karakulą.
Mają płaski teren. Na przykład w Sharizoru.
A, a no tak, teraz za tym update'em weszło.
Tam walczyliśmy. No.
Zmian.
Panowie, mogę przejść na trójkę?
Nie.
Nie.
<laughs>
Hmm. Ale ja nic nie mam do roboty.
e, spokojnie, za rok, be, za rok zrobię jedną kogę i będziecie mogli przejść.
No. Yeah.
Niech Repus zbuduje też kogę, no.
Repus jest Żydem i nie chce oddać raczej hajsu, nie chce dać na statki i tyle.
Jesteś Żydem?
Jesteś Żydkiem?
Ukrytym.
Krucjata.
Nie dość, że...
W tym momencie krucjata.
To już nawet nie heretyzm.
Gdzie mi chodzić po ziemiach moich? Kto ci pozwolił?
Ja.
No, ja się ścigam, ja kółka robię, jeszcze tak milion kółek ustawionych.
<laughs> O, Jezu, to osiemnaście tysięcy, Boże.
Biegają sobie nu z nudów. Ej,
Uuu,
Coś musimy robić.
uwaga, umierasz!
Ej, ej, chodzą, idą, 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 właśnie widzę,
cofaj się, Kixunio.
Wycofaj się stamtąd.
uciekam. Nie, nie, nie zdążę chyba.
No bo ja też się muszę cofnąć.
Weźcie w ogóle sobie, odnówcie trochę armii na, na
Dupę.
No właśnie mówię, dlatego tutaj chciałem na tym Rahab
ziemiach. No, no.
O, te trzy tysiące
pocisnąć.
I już
znikną.
No ale to już i tak nie mam szans.
pieniędzy nie ma.
O jeny, nie macie tam armii w ogóle, a ja tą dyszką próbuję oblegać Tabriz, ale nic z tego nie będzie.
Będzie stack wipe, to już...
Uciekaj, próbuj uciekać może.
Czekaj. Ach, musiał okno wyskoczyć, czekaj. Zdążę przez trzy tydzień?
Coś mi się wydaje, że to był błąd.
No trochę był błąd. Dobra, mogę uciec.
Możecie nam pomóc?
No nie mamy jak.
Jakoś?
Jak nam powiesz jak, to pójdę z chęcią, naprawdę.
Jemen.
Nawet zacznę płacić armii.
Hmm.
Przecież to
A, a ja nie.
Mm.
się wydawało takie bezbronnym państwem.
Weź...
No ty sprawdzałeś to?
Buntami przegrali.
No właśnie, ty w ogóle nie sprawdziłeś chyba.
No bo przecież to już było pewne.
<laughs> To było już
Nie.
Nie?
pewne.
Nie.
Jednak nie.
Nie no, ogólnie to mają sześć tysięcy, więc to nie jest jakoś tragicznie.
Ale mają jeszcze sojuszników sporo. Jak wejdą na mnie w Tabrizie... Przecież nie, tutaj są
Słuchajcie.
Mongolie, nie, płaski teatr, kurwa.
mountains, no to luz.
Prawie mam przejście przez mameluków.
Mogłem się do Dust cofnąć.
dziesięć relacji mi potrzeba z mamelukami.
Um, dobra już.
Jak weźmiesz, to idę.
No kurde, mam dobry morale i mam lepszą technologię.
Ja nie mogę.
No bo ty się wycofałeś dopiero, więc wiesz.
Czuję się trochę osaczony, będąc samemu tutaj w tym Tabrizie, nie?
No ale nie mają takiej armii.
No tak, żeby mogli coś zrobić, to nie mają.
Poza tym Tabriz to chyba góry, no.
No i stolica też.
Tak jest.
Jak zajmiesz, to będzie dobrze przynajmniej.
Mhm, to chyba będziesz już mógł zabrać Rahbę.
Znaczy, trzeba będzie pierw odbić Rahabę, ponieważ...
No tak, no zaraz staniemy i będziemy tam też armię sobie odnawiali.
No tak. Tak jest.
Z czym to walczycie?
Ech, I to potem Akunul trzeba będzie szybko zająć i potem długa przerwa.
Nie no, trzeba będzie mamluków w ogóle zniszczyć. Trzeba będzie mamluków niszczyć w ogóle.
No tak, przed mamelukami mamy już tylko sześć lat. No to na luzie. Wy możecie nam wysłać pieniądze, nie?
Ile to trwa bitwa?
Nie.
No właśnie. Ej.
Znaczy możemy. Ale to oni mają sześć tysięcy armii jeszcze.
Wyślijcie nam pieniądz.
siedem tysięcy.
A i róbcie claimy od razu, przypominam.
No ja robię na Mamaluków. Nie, a, nie.
Idzie piętnaście tysięcy, kurde!
Gdzie? O nie.
No i to wzięli.
Boże.
Szybko.
Kto wziął przemarsz od tego?
Shirvan.
Od Iraku?
Przyszło. No Shirvan przyszło wam.
A, Shirvan ma przejść.
Ech, dupa. No to co, cofamy się. Nie ma sensu tu
No uciekajcie
Ta.
walczyć.
stamtąd.
Aha, nie mogę musieć na Jerozolimę, świetnie.
Kurczę, no.
Faust musi podbić i tyle, no innej opcji nie ma.
No, muszę zdobyć ten Tabriz a, i nie możemy tracić.
Oni okupują moją stolicę, bo to...
A ja byłby ktoś z was w stanie wziąć e, przemarsz wojsk z mamelukami?
Nie, są, są naszymi rywalami.
Wątpię, wszyscy, wszyscy rywale. Ej, dadzą mi, mamelucy.
No to bierz.
No to
Czemu od
To niech jeden Tabry.
jedziemy.
razu tego, czemu od razu tego nie zrobiliśmy?
Bo Wotan już o tym mówił przed
Nie wiem.
No to chodźcie, <laughs> wbijajcie.
chwilą. Ja po prostu przypomniałem.
No, idę. Czekaj, czekaj, Repus.
To za agent, nie!
<laughs>
Ja nie mam tego. Nie płaciłem armii, musicie poczekać chwilę.
Ej, oni idą! Idą tu na mnie, blisko są.
To jest siedem tysięcy, a zobacz co stoi na stolicy, a właściwie oni idą...
Boję się.
Poczekajcie, nie wbijajcie się jeszcze, bo ja nie mam tego.
Bo my się mamy wbijać, czym?
Morali. O, nie walczcie, tak?
<laughs> Nie, nie walczcie czym.
Tej serii nie było, prawda?
Nie, nie.
<laughs> Typowo. I w następnej...
<laughs> Jest tak, white poszedł.
I kogo nie będzie w następnej?
No, zmieście w Jerozolimę teraz.
Zakona Valve nie będzie.
Ej, ale może trochę odnówcie tego, morali zanim. No właśnie.
No właśnie, czekam na to.
Jak ten Gaben zarządza twoim państwem? Jego syn Gaben.
Gaben, Gaben, Gaben.
Gaben, Gaben. Wszędzie Gaben.
Po prostu jest atak hakerów, Jezu. Kupują nasze serwery.
Jakie, jakie masz idee?
Ro- Idę na to trójkę. Albo nie, jak będzie następny miesiąc, to pójdę.
Hmm, sprytnie.
A jestem bez armii.
My nie mamy morali, Repus.
Ta, poszły wszystkie moje armie,
No tak, mówię, będzie
Teraz
świetnie.
kolejny miesiąc, to pójdę.
wszystko na Fausta leci.
Nie! Nie! Pomocy!
Nie atakuj z Dust, nie atakuj z Dust.
Ja tu zginę.
W Hamach zaatakuj.
Kurczę, jakbym, jakbym jeszcze zdobył ten, ten Tabriz.
Repus.
Chyba za późno. <laughs>
To ja decyduję, co robię ze
Atakują mnie, nie? Atakują mnie tą piętnastką, oh my gosh.
Ja pierdzie.
swoim wojskiem.
Ja decyduję.
Atakują mnie dwadzieścia trzy tysiące, proszę państwa. Ej, zdobyliśmy Tabriz, bronimy się.
To odbiłeś tam.
Ej,
Ko- kończ, kończ
Czekaj,
czekaj.
wojnę.
negocjujmy, negocjujmy, póki...
Negocjuj, właśnie.
Negocjuj pokój.
Póki możemy. <laughs> Zgodzą się, pieniądze, zadośćuczynienie.
Szybko. Bierz wszystko.
Wszystko co mogę, dobra, War Reparations nie, Gruzji chyba nie chcą wyzwolić, nie, to za dużo, pięćdziesiąt siedem procent.
Nie no, prowincję weźmiesz.
Dobra, bierz tą rachbę i uciekamy stąd!
Już!
Do domu!
Puść! Puść, Lookas!
Już?
No.
Naciśnij to!
Jest.
Uff, jest!
Nie. Ach, te
No i, i,
O,
emocje!
Nie.
udało się!
Wracamy.
Do domu.
musiałem to jak coś i was wyjaśnić wszystkich, jak Wałęsa
Kolejna zwycięska
Ciężka
komunę.
wojna.
wojna.
A.
Takie...
Widzicie, my z Repusem przeszliśmy, to od razu wygrana.
No ta.
<laughs>
Carry game.
Co wy bez nas zrobicie?
No, Faust taki backdoor, nie? Tam Tabriz podbił, aha.
Back up.
I X P K.
Ej, wiecie, że Tunisu też nie ruszymy, bo mają też sojusz z Ma- Otomanami.
O, god damn it.
Kogo?
No to trzeba będzie Otomanów w
Tenisu?
Ale mają z Driedem też, a Dried ma z
pewnym momencie.
Nie no, bez dwóch
Mamelukami.
No ale Fezon ruszymy, Dierat, Maza, Plenken i tyle.
zdań będzie wojna z Osmanami.
Ominie, po, po prostu
Ej,
Ej,
ominiemy ich.
ej, ale ja, ale ja nie rozumiem, ja, ja nie rozumiem tego słowa my.
atakujemy Mameluków, bo mamy Dried osobno.
Ja.
Co ja?
No
To idź se, Repus
A
ja na
sobie.
to, że...
No to jest
zachód.
A, to
szansa, że...
No to idź, stary, idź!
mamy ci nie pomagać? Okej, dobrze.
Spoko, nie?
<laughs>
Jasne, jeszcze chcesz insulta? Spoko, leci, nie?
No dobrze, dobrze, Repus.
Nie ma sprawy, mówisz masz, po prostu.
Dobra, z jakieś pięć pożyczek przydałoby się wziąć na odbudowę armii.
O, mogę zrobić człowieka nowego. Dobuduję sobie, dobuduję sobie kawalerię.
Ludziów robisz.
Mogę przejść na czwórkę? Dziękuję.
Tak.
Spoko. Ile mamy jeszcze lat?
Jak nie będzie lagowało, to po prostu ignoruj.
Sześć, sześć lat. Sześć lat.
Sześć latek, luz.
Już mam
Musimy zjeść
Dobra.
pięć,
mameluków, rozbudować sobie państwa i zaatakować Ottomanów całymi armiami.
Tak. E, więc póki czekamy, możemy to się jakoś dogadać, jak atakujemy Mameluków, co zabieramy. Ja z
Ja nic nie biorę.
Zaatakujmy Akurlu.
chęcią, po pierwsze tak, Faust.
No ty, ty bierzesz południe, ja biorę zachód,
Znaczy, ja bym sobie...
Ale nie.
Kixunio gówno już bierze i Lookas
Wszystko zabierzemy, nie zabierzemy
O.
bierze resztę.
wszystkiego, tak? Faust, w tej wojnie na pewno musi zabrać As Suwais, żebyśmy mieli przejście do siebie, tak?
No dobra, no to wezmę.
Ja na pewno bym chciał Queena i Aswan, żeby miał dojście do tych e, Makuria, żeby mógł ją atakować.
No, no dobra. No dobra.
Dla Repusa zdałoby się te trzy prowincje na zachodzie, żeby mógł już do Fezanu dojść.
No.
No dobra, dobra. No to było tak, no bo oni na górze już nic nie mają, oprócz Hamy. Ale ona też może poczekać przecież.
No. Też dojście do He- Hedżazu by się przydał, tak?
No tak, no to tam coś spróbuję.
No.
No to nie, ty możesz już korować na Hedżaz.
A ja chcę Cypr.
Nie, mo- nie mogę claimować.
No i ja claimuję. Ja claimuję, ja, ja
A,
Ale może Wotan.
mogę.
możesz. Ale no to ty nie bierzesz Hedżazu.
Dobra, ignoruj.
Nie.
No czemu ja?
Ale w razie czego mamy claima na niego, tak? Żeby wypo- wypowiedzieć wojnę.
No tak, tak, dobra.
Ech, Fort, co to za prowincja, którą zdobyłem? pięć developmentu, jej.
Ale biedackie ziemie tu są na dole, nie? Kurde. Trzeba będzie szybko stąd spierdzielać.
Ja to
<laughs> Nie, nie
Do Ameryki.
będę boostował wszystko.
wiem gdzie, do Azji gdzieś. Byle dalej.
Ja mogę przez pustynię przejść.
Tak. Faust
Mam pro...
Grand.
umarł i Wotan pierwszy papież Polak jest Grandmasterem.
O tak.
Nice. Kto jest następcą?
Dzięki.
A, już pocisnęli jak kunul.
Szukam.
Czajcie to, że ja mam w ogóle prowincję, która ma dwadzieścia sześć developmentu
Co, już zabrali? O, szkoda.
O, power.
i żeby ją rozwinąć, wydaje tylko siedemdziesiąt dwa punkty.
Sprytnie.
To jest zajebiste.
A, muszę tą nazwę prowincji.
Fajum możesz fajnie rozwinąć.
cztery cztery dwa.
Plus dwa.
To jest błąd.
Zazdro trochę. Dobra, zbieram pieniądz.
Kurde, jak, jak go nazwać?
Nazwij go jakoś od Kixunia, bo jeszcze takiego nie miałeś.
Ale mu zginie.
Miałem w pizdu. <laughs> To nie.
Klejmujemy, panowie.
Ja mam claima, znaczy już dalej nie mogę claimować Ottomanów.
Ja ustawiłem sobie Ottomanów na hostile.
<laughs> Dobra, nazwałem dziedzica.
Religious Unity. dziewięćdziesiąt cztery.
Tak.
Ja się trzymam dobrze w gospodarce, jak nad nawracam. O kurwa, tam by się przydałby ludzi wysłać. Chociaż nie wiem, te dwie prowincje to są w ogóle zagrożone buntami.
Faust is lagging behind.
Sora.
A i dowódca mi zginął? Zginął.
Just dwa.
Plus dwa. A nie, bo to jest wam podkreślenie chyba.
Jakie, jakie bierzecie idee pierwsze?
Powiem wam, że... Religijne.
Ja będę brał religijny też.
Ja nie pamiętam czy...
Humanistyczny.
Ja religijne.
Religijne?
Ja już wziąłem religijne też, więc...
Zrobiłem straszny błąd.
No dobra.
Deus Vult, Mission... No, nam się przyda, bo jak będziemy tu sporo nawracali.
Może i tak.
Wiecie,
A może
No i
jaki błąd zrobiłem?
ja jako jedyny wezmę, wezmę ofensywne, co?
casus belli.
Nie wiem. W
No w
Jak chcesz, no.
ideach
sumie będziesz ty nach bronił, więc ty będziesz w tym centrum.
No właśnie. Albo defensywne wezmę, morale i w ogóle.
Weź sobie syna i Karak ten tam te prowincje.
No tak.
Takie centrum sobie weźmiesz po prostu.
nie ma jak to sobie spierdolić idei.
Tak.
Zamiast sobie wziąć na samym początku, nie wiem, ka kasę czy coś, to wziąłem sobie, kurde, siłę dział. To mi się przyda. Mm.
Co tu robi tu?
Jako pierwszą.
A, ej, mają wojnę z Mamlukami.
No wiem, przecież już mówiłem.
A.
Kurde.
To jest słabo się patrzy na świat.
Mogą zabrać im rzeczy, nie?
O nie, Akkuyu już e, Ottomani biorą wojnę, ale chyba tylko wezmą Erzikan.
Zazwyczaj biorą Erzikan w pierwszej wojnie, ale nie wiem, jak tym razem by mieli to
Ta, bo to jest ich core.
No.
zrobić. Ale mogę wypowiedzieć wojnę i Osmani nie dołączą do tej wojny.
No to wypowiadaj.
Wypowiada je.
I dołączymy.
Jeszcze pięć lat. pięć lat i atakujemy.
To spokojnie, to ja mogę pomóc tam, bo <laughs> mama, możemy im zrobić z dwóch stron wejście. Jak, jakbykolwiek to brzmiało.
Co to jest?
E, Lookas o, o Akkonlu.
<laughs> Teraz tak patrzymy, dołącza się, to nagle Turkowie, surprise motherfuckers.
No to wbijam.
O kurczę, to było słabo.
To by było słabe. <laughs>
<laughs> To takie, takie surprise motherfuckers.
Nie no, w sumie ile mamy razem wojska? trzydzieści tysięcy piechoty i osiem tysięcy...
<laughs> Dzień dobry, Turkowie.
O kurde, Turki już tutaj. O, chodź ktoś, chodź ktoś zaatakuje ze mną tą Malataję.
Tak machamy im z góry. Nie, Turkowie już idą.
No, dobra, luz.
E, mamy tam iść do was?
<laughs> Turcja już idzie.
Nie, nie musicie.
Dacie sobie radę, co nie? Dobra.
Ta, ta.
Dobra, to już.
Nie, bo mi się nawet nie chce płacić armii.
Mi też.
Nie, ja tu, ja tu przychodzę dla
Ja sobie...
A, teraz ja zająłem, czekaj, to oddaję Rakę.
zabawy, żeby moi widzowie mieli co oglądać.
Oddaję Rakę.
No, tu i tak nic nie pomogę, więc...
Jest zakon Lookasa.
No jakby co to bądźcie gdzieś tutaj w okolicy, tak? Jakby dołączyli.
Luz, luz.
Turkowie.
To ja tutaj stanę sobie w Aleppo w takim
Bo w sumie
No nie no,
razie.
to druga sprawa, że której nie pomyślałem, to ten, że mogą ich zwasalizować.
wygraliśmy z Karakulum, no to wygramy z Turkami.
A, racja. Ale nie, nie robią tego, jak mają kora tam.
W dupę.
No zazwyczaj nie robią, <laughs> ale to mówię, no to jest
Hmm.
No, może i racja.
gra nietypowa.
To jest... To już, to już początek coś pokazuje, że jest nie tak.
Tak. No, tym razem przejście od Mameluków nie mogę wziąć, więc...
Ale... To wtedy będziemy walczyć z samymi Otomanami, tak?
Co się dzieje w Europie?
No...
<laughs> Ojeju!
To nie tak źle.
Ojeju.
Teutonic Germany.
Wololo.
Co się stało?
<laughs> Zobacz sobie na Pomorze.
Teutonic Germany? Uuu.
Wow.
Zdobyli Pomorze.
To jest ciekawe.
No ale i tak dużo im to nie da.
To śmiesznie brzmi to, to nie Germanii.
Wololo.
Dobra, to ja wezmę defensive chyba.
Ujuju.
Wololo. Wololo.
Co to mi sta... A koga? O, mam kogo, Mo- mogę was transportować teraz.
I sfokusuję się tutaj.
Dawaj, lecę.
Jedziesz.
Wezmę do tego dyscyplinę. No i dobre.
Zabuduję wojsko.
No to gdzie robimy podróż?
Raz, dwa.
Na Islandię? Czy może do Półwyspu Arabskiego? Dookoła Afryki.
A co?
Macie tą kogę jedną?
<laughs> Ja mam.
Ja mam.
Pływa.
Dobrze, będziesz nas przewoził. To Tunezja w
Okej, to dam
Tylko z jednej
ogóle przybyła.
Allow Armies of tego, of Allies.
Czajcie?
Mhm.
Mo- możecie
Znaczy...
czternaście tysięcy wojska Tunezji jest w, u tych, w Radit?
przerzucać wojsko.
Ale teraz jest niepotrzebne chyba, żeby przerzucać.
Rasid.
No, wszystko zależy od tego, co, jak Mamelukowie zakończą wojnę z tym al, czymś tam, Akunul.
Nie, mam przez... Właśnie, ej.
Znaczy, yy, Osmanie.
Otomani.
Znaczy, no tak, Osmani.
No Osmanie, bo to nie Turkowie właściwie.
Czekajcie, czekajcie. Bo teraz Faust ma przejście przez Otomanów, tak? Jak wypowie im wojnę...
Nie, nie mam.
Mamluków.
Nie masz?
Nie mam przejścia. Dali tylko wtedy dlatego, że z Karakonlu mieliśmy wojnę.
Z Mameluków? To ja mogę dojść, przejść do ciebie.
O nie, Karakulum już nie jest y, moim rywalem, smuteczek.
Kto ma z Mamelukami przejście?
Ktoś ma przejście, że możesz do mnie przejść?
Tak, mogę przejść do was.
Mm.
Czekaj, trzeba sprawdzić, z kim mają Mamlukowie przejście.
A ja nie mogę, a nie mogę.
Mają z...
Eee, z Adal i Hejas. Tylko coś mają z przejściem.
Oni z Etiopią nawet toczą wojnę teraz.
Dziwne.
Z Etiopią.
To ciekawe czemu, że możecie przejść.
A ciekawe, czy tam ci Żydzi dalej są. Są w Sejmenie.
No właśnie. Sprawdźcie, czy nie macie jakiegoś przejścia z Mamlukami, bo jak wojnę wypowiemy, żeby nie było czasem stabilności w dół, tak? Czegoś tam, nie wiem.
Nie.
No, no, no. Nie no, ja
Znaczy, ja na
Ale nie, to oni
nie mam.
pewno nie mam.
ten grants access to Adal i has military access through Hejas, więc nikomu nie dają.
Dajcie nam czwórkę.
Może ktoś jest z Adalem w sojuszu.
Proszę, czwóreczka.
Kto bierze e, Hamę, bo obaj macie claima.
Eee, Kixunio.
Mogę ja wziąć.
Okej, okej.
Nie wiem, czy teraz zmienić sobie kulturę w kraju w ogóle na syryjską.
No i będą kończyli, zobaczymy.
Nie, nie zmienia. Jesteśmy francuskimi krzyżowcami.
O, super.
W sumie.
O, zostawili... Czyli tak jak zwykle, zabrali Erzincan tylko.
Stolicę. Dobra, czyli jeszcze jest typowo częściowo.
Tak.
Jeszcze.
Ta, dobra, to się...
Oprócz Iraku, bo Irak chyba nietypowo powstaje.
To myślę, że nie muszę już tutaj się bawić.
Też... Czekaj, to wezmę swojego Gabena, który... Kurna. Gaben...
Zostaw mi tutaj jedną jednostkę.
Czekaj, czekaj, bo ja mam Gabena, który ma do trzy do Siege'a.
A.
I to jest yy, władca akurat, więc.
Nie wiem, czy nie będą... Nie, dobra, nie muszę cię puszczać.
Ale żem zjał z tymi ideami. Mogłem sobie wziąć taksy na pierwsze, bym miał plus piętnaście taksów.
O, albo tutaj.
No tak, ja też to już pomyślałem teraz, ale to wiesz, no kurde, tak trochę szybko dzisiaj zdecydowaliśmy na to.
Ta, i nie ustawiłem sobie, to naprawdę źle to ustawiłem, ale walić to już. Bo idea cost.
Ja też mam ideę, nie do końca tak, jakbym <laughs> chciał teraz już.
Jak teraz pomyślałem. A nic, to poczekamy.
Och ty biedaku.
No.
Tak mi ciebie szkoda.
A mi ciebie nie.
Poklikałem na... Zrobiłem sobie pętlę ten statek kazany, żeby miał jakąś podróż wokół tej zatoczki całej. Tak sobie pływać będzie. O, mogę jeden dług spłacić.
No chyba, że ewentualnie wezmę sobie te handlowe może jako pierwsze.
A nie mogę.
No możesz przecież anulować, jeśli nie wziąłeś pierwszej idei.
Nie, jeszcze nie wziąłem, jeszcze nie wziąłem.
No właśnie, więc ja te defensywne też tak rozważam, bo w sumie... Nie, pójdę w defensywę.
Mam, bo mam punkty dyplomatyczne, jakoś ich za bardzo nie będę potrzebował. Bo pff, dla mnie wojny w najbliższym czasie to są wojny z Cyprem.
W sumie ja też.
I mam lukami.
Mamelukami, ale to nic nie zostaje, więc dużo nawracania nie będę miał. No Knighty to mówi, że Faust, że chce, to ja Kretę będę brał kiedyś, a to już też nie będzie mi to potrzebne, bo to jest katolickie.
Ja chcę zwasalizować go po prostu. Tak dla role, roleplaya.
O, upadło. Dobra, już mamy sto procent.
Dobra. No.
Zaraz nawrócę pierwszą prowincję. Yeah.
Czekaj, to ja wszystko od razu daję mojemu temu, was...
Ojej, pierwszy idea z Deus Vult już mam.
Może nie wszystko.
Nice.
Też mam właśnie.
I rozpoczyna się magia Casus Belli.
O nie, chcą, żebym rozdał im...
Aha, tylko jedno.
Lannisterów, żebym rozdał. Kurde, no nie. Clergy ma dużo, no to clergy straci.
Tak, to będę miał dostęp do tego. Mason Demet.
Tak na pół ma... Teraz to tak trochę jak flaga Polski przypomina.
Nice. Fajnie.
<laughs>
<laughs> Rekursem.
Wziął jeden i jeden oddał. O, Kurdów oddałeś.
No nieźle.
Ciekawe, ciekawe.
Kurdu?
No, będą się kłócili z Turkami.
Kurdish, Kurdish, uhuhu. Z Syryjczykami, więc jeszcze. Że tam... Tak będzie kulturę kiedyś pozamieniać.
Trzy lata i będzie wojna.
Bo tu mam Syrian, Kurdów to mi nie są potrzebni. A ten...
O kurde, sunici mogą się w każdej chwili tutaj zrespić.
U ciebie?
O nie, u mnie też. Chyba sekundę.
Tak samo mam.
Na Badlandsa.
Mogę wam pomóc w takim razie.
Znaczy nie, bo jest dziewięćdziesiąt procent, jeżeli się ruszy, to i tak masz szybki przemarsz. Stój po prostu na Valve Corporation.
Okej, straightowałem ich. Nie wiem, czy był dobry pomysł, ale chuj z nimi.
Mogę ci pomagać.
Znaczy tak będziesz stał, jakby chcieli wyjść.
Support Rebels.
Zaraz, zaraz tam wejdę.
Bo nie boję się o Syryjczyków
A, a ty masz sunickich, czy masz e, separatystów tak wysoko?
sunickich zelotów.
Okej.
Oni chcą nawrócić mój kraj oczywiście.
Okay. Trzy dukaty. Cent.
Religious Violence. Uuu. Convert Zakon Valve.
O, wreszcie mam misjonarza na pierwszym, jest.
Trzy, du trzy dukaty to kosztuje, ciekawe.
Ja za chwilę skończę nawracać, więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest. Dobra, już nie powinni się pojawić tutaj.
Mhm.
Mm, też już przyspieszyło.
Dobra, czyli widzę, że sobie radzisz jednak.
O w dupę, nie.
No, no mało ich jest.
<laughs> Syryjczycy pomyśleli o, czym, o czymś innym.
Tu, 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 tu.
Ale giniesz.
Iberian Wedding! Uhu!
Nice.
No tak trochę chyba nie spodziewałem się tego ataku.
What the fuck?
Bo ich procent to był jakieś trzydzieści czy coś. Znaczy siedemdziesiąt właściwie, więc.
Ciekawe, ciekawe.
No to właśnie też do dupy, kurde. To miało tak fajnie działać, a nie działa.
Ale przynajmniej już nie będę miał nimi problemów.
Ech, dobra.
Czemu ja mam tylko dwie frakcje, Clergy i Nobility, a nie mam trzeciej?
Nie wiem.
Bo miała za mało influenza? Może ci znikła?
Zniknęła. Nie gadajcie,
Miała za
A tak się...
że...
mało influenza.
Naprawdę?
Czasem się tak dzieje.
Kiedy się pojawi?
Tak.
Nigdy.
Nie wiem.
No, jak będziesz trochę większy.
One of the following must be true.
Tak samo mi mogą kupcy. Albo straciłeś bagersów, czyli mieszczan.
No, no. Burżuazję straciłem.
No to też. Burżuazy właśnie.
Province Trade Power at least pięć. Hmm.
Burżuaza faktycznie.
Znaczy ja z tego co kojarzę, to ci powinni się pojawić, jak będziesz trochę właśnie większy, nie?
O, Estate Modifier Expired się pojawili. Znikąd teraz, no okej. Dobra, dam im
No.
To śmieszne, że gramy tymi...
pięć prestiżu i się pojawią.
E, tymi... Dobra, już nieważne.
Ask for contribution dadzą mi dziesięć dukatów, Boże, jaka bieda.
No, w sumie jest misja. Żeby our manpower
Dobre Rebels mają.
No właśnie, jaką mam misję mam?
needs recovered.
Powiedzmy mam misję...
Tu w sumie jest duży manpower, to mogę to oddać nobility.
Navy. Navy. No to więcej barek.
To jest jeden procent nawracania. Ja mam Zeus Missionaries i Wave of Division.
A, dobrze, że mi przypomniałeś, że ja tam mam misjonarzy do wrzucenia. A.
Kiedy się dostaje następnego misjonarza? A, w następnej. No spoko.
Rok i wojna.
Prestiż czy pieniążki?
Rok i wojna?
Pieniążki.
No.
Faktycznie. To ja już włączam maintenance, żeby być od razu gotowym.
Szczerze, yy, południa już nie musimy atakować.
Hehe. I, i Mishor także, hehe.
Ej, uważajcie tylko na te sześć tysięcy.
Um, luz, to to drobnica. Coś miałem powiedzieć, ile trwa odcineczek?
dwadzieścia
dwadzieścia
dwadzieścia trzy minuty.
trzy.
trzy.
I, I jeszcze jeden rok, jeszcze jeden, a ja myślę, że jeszcze jeden rok zaczekamy, wypowiemy wojnę i serdecznie zakończymy odcinek.
No to myślę, że wojnę. Ale, ale wredota, nie?
<laughs> Strategia.
Ale wredota.
Ekonomia w praktyce widzę.
No, typowo.
Nie.
Podstawy przedsiębiorczości.
Typowy repus po prostu.
Nie, jeszcze jest ekonomia w praktyce dla niektórych.
Typowy repus, no.
Repus Żyd. Nikt tego nie wie.
Powiem tak, nawet mi to odpowiada.
To fajnie, fajnie.
Nawet.
Szamar jak podbija Hedżaz. Trzy prowincje podbijają dwadzieścia. Okej.
A jeszcze od
Bralibyśmy się tam.
Wotan.
Q
Finances report. O Jezu, muszę spłacić report.
Wotan.
Co?
Chodź do Aleksandrii.
Po co?
Bo mają siedem, mają siedem tysięcy w Rashidzie.
To cię zabiją.
To pójdziesz do mnie i na nich się rzucimy od razu.
No, sprytnie.
A już wypowiadamy. Czekajcie, to może zacznę płacić armii.
Za moment.
O Jezu, bo za chwilę dostanę ten.
Ja już powoli zaczynam płacić.
Muszę misję anulować.
Ja już powoli przyzwyczaiłem ich do chleba.
Lepiej, żeby anulować
Za
Za rok
misję.
chleb dostaję.
dokładnie.
Lepiej misję anulować
Czekajcie.
Dokładnie za rok.
niż ją. O nie, Gaben umiera!
Za dwa lata mam bunty.
To sobie scharszujesz ich, Boże.
Jeden.
Albo zabijemy te bunty, proste.
Dobra. O kurwa.
Atakują cię, uciekaj.
Miałem... No uciekałem! Chodź tu, Repus.
Nie, w ogóle nie idę.
Typowo. <laughs>
Uciekałem.
Tak się robi interesy z Repusem.
No przyszedłem pomóc, o co
Klasycznie.
Nie no, przyszedł bardzo szybko.
ci chodzi?
Ale myślałem, że ucieknę, wiesz?
<laughs>
Dobra.
A Muzum...
Jesteście siebie warci.
A Mamelucy zredukowali wojsko. O co ci chodzi, ty chory człowieku?
Przyjdziemy tam zaraz do was jeszcze.
Zaraz
O Boże.
Umarł...
wyjaśnimy.
Spokojnie ma być spokój, dzieciaczki.
Okej, okej.
Umarł Gabe, niech żyje. <laughs> Gabe, następca.
Szkoda tego Gabe'a.
No wy.
Komuś zegarek pikał, że właśnie mamy dwudziestą piątą minutę.
Mój mnie, bo...
Czemu mnie insultujesz?
Po prostu był ustalony, że ten, na pół, że na północy zawsze mi dzwoni zegarek o północy.
Pokój, chłopaki.
I nie wiedziałem, jak to wyłączyć.
Dziwnie. Mamy już północ?
A już dwudziesta trzecia.
Nie, jest dwudziesta trzecia, a nie chciałem się zmieniać zegarka, po prostu strefy.
Lol.
Jest dwudziesta piąta minuta nagrania, jakby co.
No, no to
No za moment.
No.
myślę, że nie.
Sekunda, jeszcze, pół, jeszcze pół roku. A wypowiemy tą wojnę.
Koniec.
Czekaj.
Koniec, żegnaj. Że, żeg, żegnaj się.
Chcesz... Zamknij się.
Żegnaj się.
Pa.
Cześć.
No to na razie.
Pa!
Cześć.